Mam dwa pytania. Jedno pytanie mam do pana premiera i z całą powagą proszę potraktować to pytanie. Panie premierze, mam wrażenie, i to nie tylko ja mam wrażenie w Polsce, że często pan stoi w rozkroku.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja zawsze powtarzam, zanim zaczepicie, uważajcie, bo panie pośle Meysztowicz, zanim będzie pan tym świętym, który chce rozliczać, niech pan się najpierw wypowie na temat swoich kamienic w Krakowie, a później na temat finansów państwa. I najpierw, nie przeszkadzajcie, wiem, że boli, i najpierw rozliczcie się z tego, jak robi się przelewy, bo tego też nie potraficie. Rysiu Petru stracił dotację, bo nawet tego nie potraficie, a o finansach państwa chcecie mówić. I kończąc, krzyk nie zagłuszy prawdy. Jeżeli chcecie dane, to 42 miliony euro trafiło do Wyborczej od was, nie do telewizji publicznej, która teraz szanuje patriotyzm, która teraz... Wesoło? Wesoło? Będziecie się śmiać przez łzy.
Chciał mi dać kwiaty na koniec, które otrzymał od uczniów. Oczywiście nie przyjęłam ich, bo jak miałam przyjąć kwiaty ze strony zdrajcy?
Ty miałeś dostać kwiaty od kogo?
Pan premier chciał mi dać kwiaty na koniec, które dostał od uczniów.
Ale dlaczego tobie? Bo poznał ciebie?
Chciał, żebym nie była na niego zła.
Tak słuchałem dzisiaj wszystkiego, co zostało tutaj powiedziane, to zaczynam wątpić w sens jakiejkolwiek debaty w Sejmie, bo <clears throat> każdy problem od razu wpisujecie w PO-pisowską wojnę plemienną i dyskusja nie posuwa się w ogóle do przodu.
To, że jacyś ludzie uważają się za polskich patriotów, a jednocześnie czczą swastykę czy Hitlera, to napawa mnie smutkiem i przerażeniem, bo oznacza całkowitą klęskę systemu edukacji, całkowity brak obywatelskiego wychowania i całkowity brak dialogu pomiędzy starszymi a młodszymi pokoleniami Polaków. A tutaj na sali wy, koleżanki, koledzy, tak naprawdę zamiast zająć się dyskusją właśnie o problemie edukacji, o tym, jak powinniśmy edukować przyszłe pokolenia, jak powinniśmy z nimi rozmawiać, tak naprawdę robicie to, co się wydarzyło w Republice Weimarskiej, czyli zaślepieni walczycie ze sobą jak komuniści i naziści. I dokładnie to widać dokładnie z tych miejsc tutaj, jak ja siedzę. Więc ja mam tylko jedną rzecz na dzisiaj. Oby historia czegoś nas nauczyła. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.